W buddyzmie jest na przykład taka piękna historia, jak właśnie pyta się taki młody mnich starego mnicha, jak wyciszyć umysł, nie? I ten mu daje szklankę z wodą, czy tam kubeczek z wodą, no i mówi trzymaj, nie? No i on trzyma ten kubeczek z wodą, no i tak, no i pyta się, czy trudne to jest, czy nie trudne, czy lekkie, czy ciężkie, nie? Mówi, że nie, no lekkie, łatwe, nie ten. No i tak trzyma, trzyma. Mija trochę czasu, zaczyna mu ta ręka drżeć, nie? I wiecie, i teraz ten mnich, ten mistrz się go pyta, no to jak wyciszysz, jak uspokoisz tę wodę, która tutaj jest w tym kubku? No to ten drugą ręką przytrzymuje, nie? No i kurde, trzyma, trzyma, no ale też w pewnym momencie zaczynają mu te ręce drżeć, nie? I mówi, no mistrzu, nie wiem, nie wiem, co mam zrobić, nie? Mistrz wziął kubeczek, odstawił na bok, za chwilkę się woda uspokoiła. Tak naprawdę jest. Jeżeli masz coś, to cię zaburza. Wiesz, po czym to poznać, że cię coś zaburza? To po tym, że nie masz wolności myślenia. Że